Cały już zdrowy. O, nie. No i dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy. Ja jestem Shepard, to co widzicie, to jest kolejny odcinek oczywiście z gry Escape from Tarkov. Tarkov, Escape, eskapizm tarkowski. Cytując tutaj pewnego jegomościa. Dobrze, moi drodzy. Jesteśmy sobie na mapie Shoreline. Po ostatnim, można powiedzieć, wydarzeniu, które przydarzyło mi się właśnie pod wpływem... O, to North to tam, ojej. To źle sobie idę w takim razie, bo resort powinien być gdzieś tu? Tak, no nawet z dobrej strony mnie zrespiło. Tak, musimy iść jeszcze raz do tego miejsca, które ostatnio było nawet na miniaturce właśnie to, gdzie Hogaty wypełniałem na pewno jedno zadanie. Mam nadzieję, że uda mi się po prostu dzisiaj wyjść z tego całego. Po prostu wchodzę na resort i wychodzę. Jakby to jest tak proste, a może jednak nie do końca. Mhm. Bardzo lubię to, jak generalnie nie działa to w taki sposób, jakbym chciał, no ale trudno, nie mamy niestety większego do pola do popisu. I tak, można powiedzieć, że mam dwie rzeczy, których bardzo bym chciał. Po pierwsze to ciastko z dziurką, bo tak mi mama kiedyś mówiła. Po drugie to to, że fajnie byłoby nie spotkać tam żadnego PMC, ponieważ jeżeli bym spotkał, to generalnie nie mam zbyt dobrej amunicji na tego, żeby się z nim bić, ponieważ to jest amunicja 8 niby 5,5, aczkolwiek, no czyli ta podstawowa, nie? No i fajnie byłoby nie spotkać sanitara, to jest trzecia rzecz. Także mam bardzo małe prośby, szybkie, fajne, więc bardzo, bardzo ładnie tam proszę kogoś, kto tam w zajebistym miejscu sobie utknąłem. Słucha, żeby tak było. Oczywiście pamiętam to, co się działo ostatnio. Liczę, że nie powtórzy się to tym razem i że będę mógł po prostu w stanie, będę sobie bardzo grzecznie w stanie po prostu móc wejść i wyjść. Mam tylko do oznaczenia. Wchodzę, wychodzę. Simple as that. Nie wiem tylko, gdzie jest ten pokój. Zapomniałem. Dobra, jeżeli to są ludzie sanitara, to przesrane <laughs> generalnie. Nomć. Mhm. Dobra, nie wiem, jak on blisko jest, ten typek. Ale słyszałem go tu. Ej, ej, what the ej, przecież... Ej, bo...
Jak on nie dostał niczego? Nie, chwila, chwila teraz. Przecież strzelałem do typa w okolice głowy i nie dostał nawet w toraks? Okej. To było dziwne. Jakby wiem, że to mogło być też rzeczywiście po prostu moje nieumiejętność strzelania. A, okej. I pewnie tak było, ale no trochę się zdziwiłem, szczerze. Musiał... Aha, dobra. Istnieje jeszcze szansa, że to było przez to. No ale dobra, zaweźmy sobie, w razie gdyby co, sobie tutaj to przełączę już na... Aha. Dobra, co miałeś tutaj, chłopaku? O, AK-74N. Okej. O, zarejkę miał, bardzo dobrze. Dobra, najprawdopodobniej po prostu była moja wina, sorry. W takim razie jest mi głupio i niefajnie, dobra. Dobra, więc tak. Schody. I need schody, tak jest. Na samej górę. Idziemy na samą, samiusieńką górę. Nie mam tu... Tak? Na samusieńką górę? Nie, nie aż taką górę. To jest już dach. Na dach to my nie chcemy wyjść. O, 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 o. Dzień dobry. Przyszedłem ja. Tutaj sobie ładnie plantujemy. Teraz sprawdzam jeszcze tylko nearly full, to jest PSK. Dobra, i to jest ostatnia misja i wspaniale by mnie to cieszyło, bo wtedy gdybym to zrobił, to uda mi się wbić bardzo ładnie tutaj poziom. I w ogóle ja mam coś w ogóle na eastie. To jest west, west, west. Wszystko na westie mam. Nic na east. Szkoda. Dobra. To jest done. I teraz, paradoksalnie, najprostszym zestawieniem jest po prostu wyjście stąd. To oczywiście nie będzie też najprostszym, najfajniejszą rzeczą do zrobienia, ale może.
Dobra, idziemy po prostu tędy. Wszystko naprawdę mam na łeście. Ajajaj. Dobra. Okej, trochę risky to, co teraz zrobiłem. O, nie wiem, może jakiegoś, nie wiem, Ledexa czy coś. Nie wiem, może jakieś karty. Cokolwiek? Nie. Dobra. No to nie w takim razie. Wychodzimy normalnie tym wejściem, tu wyjściem znaczy się, tylko chyba nie za bardzo mam jak wyjść. Jak dokładnie tam. Dobra, może Ledex. Proszę. Nie, nie. SJ6, no dobra. Cokolwiek. SJ6 jest git rzeczą, ale nie tak do końca. Dobra. To widzę jeszcze torbę jakieś. Coś próbuję jeszcze sobie może tutaj zawziąć, wywziąć, wynieść, zawziąć, <laughs> wywziąć. Damn. To jest komputer? Cholera. Szkoda, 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 szkoda. Dobra, ale powoli. Nie mam tych słuchawek i strasznie mnie to boli, że nie mam tych słuchawek. Jezus Maria. Bardzo mnie to nawet boli, szczerze. Dobra. Teraz bez spinki. Nie widzę tu niczego. Dobra, tutaj powoli przejdziemy. Powolutku, powolutku pójdziemy tu. I tym wyjdziemy, wyjściem. Tu już to oznaczyłem w ogóle to miejsce też wcześniej, także to też już jest jakby done. Tylko właśnie muszę wyjść cało z shoreline'a i mieć to już jakby troszkę za sobą. Dobra. Single fire. Jest też nearly full, więc nie będzie stanowiło żadnego problemu. I teraz tak, mogę. No, <laughs> wczoraj nawet zresztą właśnie na Shoreline, bo robiłem właśnie tę misję całą. Spotkałem sobie dwóch jegomościów w krzakach. Siedzieli i bardzo ładnie czyhali na popełnienie przeze mnie jakiegoś błędu. A dobra, pójdziemy sobie jeszcze może przez Staszę. O, jak mi jego teraz trafił.
No tak średnio, ta czerwona kropka to też ledwo ją widziałem. Teraz pytanie, gdzie on tam się położył, skurczybąk. I czy on mnie zacznie do mnie strzelać? Na pewno zacznie do mnie strzelać, tylko kiedy wstanie, to tego to nie wiadomo. No ale wczoraj właśnie miałem taką sytuację, gdzie już prawie zrobiłem sobie tą misję, zabiłem dwóch gości, którzy sobie po prostu PMC-ków, którzy byli sobie gdzieś tam w tych krzakach, no ale niestety pech chciał, że kampił po prostu sobie jegomość pewien również też na wyjściu na tunelu właśnie i no i cztery, nie, trzy czy cztery bronie, bardzo fajne, bardzo drogie zresztą, po prostu poszły się, mówiąc krótko, jebać. <laughs> Więc no cóż, trochę mnie to wczoraj zabolało, ale zrobiłem parę rzeczy, między innymi takie jak zabijanie właśnie tej skawów w głowę z 12 gauge shotgun, co też jest niezbyt fajną misją. No nie ruszaj się, no. No nie ruszaj się. A ja chcę cię po prostu tylko tak delikatnie objechać tu, no. Gdzież to jest? Dobra, lepiej się schować gdzieś za czymś. Wydaje mi się, że to byłoby najbardziej rozsądne w tym zestawieniu. No i gdzież on jest? I chłop się pewnie striggeruje zaraz. Zacznie, ja będę sobie biegł, on do mnie zacznie strzelać. Milion procent tak właśnie będzie. Jezus Maria, no nie mogiem. Nie, dzisiaj to nie jest totalnie mój dzień, jeśli chodzi o strzelanie. Oj, bardzo, bardzo, bardzo nie mój dzień. Dobra, tam chyba nie chcę wejść na piera, bo na piera zawsze wchodzili inni ludzie też z bronią gotową, czekającą tylko aż mnie, żeby mnie objechać. Więc tam na pewno nie wchodzę, ale staszyki byłoby fajnie ogarnąć. Są dwa po drodze. W sumie dwa fragi, dwa staszyki. Dwie misje. Byłoby super, jakbym ogarnął sobie te rzeczy. Bo tutaj jest niżej, to tędy sobie przeskoczymy. O.
No i teraz pytanie, czy ja trafię? Dzisiaj jest coś totalnie nie tak ze mną. Dobra, tam jest ten ziomek na stację, to tam nie idziemy nawet. Ale idziemy sobie po Staszyka, który tutaj jest. Co jest? Co ja tak dużo ważę? Czemu mi tak strasznie szybko bierze? Coś dziwnego. Przecież normalnie jestem najedzony, napity. What the fuck? Dobra. Dzień dobry, Staszyk. A, fuck. Wspaniale. No, jestem cały już zdrowy. O, nie. Ale się szmata z... Wow, jestem pod wrażeniem w ogóle, co tu się teraz stało. Ale gnój się schował. O, nie mogę. <laughs> What the Mhm. Czyli stąd go słyszałem. Mhm. Aha. About half? Nie. Less than half. Kiedy ja... Aha, w sumie strzelając do niego, no dobra. O. To był chyba właśnie ten snajper. Dobra, 855 to już na fullu. Drugi Staszyk. Teraz i na tunel biegniemy, jak rozumiem, prawda? Oczywiście Path to Lighthouse albo tunel. Oczywiście tunel w naszym wypadku jest o wiele lepszym w tym momencie wyjściem, chociaż no wczoraj już mnie gość na tym objechał, bo postanowił sobie i będę sobie siedział i poczekam. Ach. A mignął mi tam wtedy, pamiętam, Matko Bosko, no po prostu mi dosłownie mignął. No ale cóż, no szkoda. Niestety, no nic na takie rzeczy niestety nie poradzę, na kamperskich śmieciuchów, którzy patrzą się na wyjście. Ej, co jest? Czemu mi tak szybko ściąga tę staminę? Przecież nie ważę dużo. Jakby ten ciężar nie powinien aż tak wpływać, mi się wydaje, a tutaj jednak, kurde, no bardzo wpływa. Dobra, no ale może dzięki temu coś tutaj będę w stanie sobie gdzieś tam wskórać.
O, dobra. I tu mamy ten staszyk. Żeby nie było żadnego faktycznie znowu śmiecia, który będzie sobie gdzieś tam na górze czekał na mnie. No, ale mnie irytuje ta stamina. Nie mam totalnie pojęcia dlaczego. W sensie, coś, nie wiem, to trochę wygląda, nie wiem, coś się <laughs> zbugowało, coś, chociaż nie wiem w sumie. Szybko się odnawia. O, sferka. Totalnie nic. O, dolarki. Ale gówno. <laughs> Dobra, no. Wziąłem te kapsy chociaż troszkę. Dobra, i znowu się zmacha. Przebieg, nie wiem. Nawet 100 metrów nie przebiegł już. Tu w tym miejscu mnie chłop zdjął. Dokładnie tu w tym miejscu mnie chłop zdjął i zobaczyłem tunel nad tunelem po prostu takie coś ciemnego, poruszającego się z czymś zielonym. Najprawdopodobniej to było DV. DV10? DVL10? Jakoś tak chyba. No. No, tu dosłownie w tych miejscach. Tu, o tu. O, teraz zaświeciłem tą latarką i fajnie byłoby generalnie sobie teraz nie umrzeć, więc teraz szybciutko, szybciutko pochodzimy. No i prawidłowo, dobrze, dobrze, dobrze. Uff, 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 dobra. 2400, dobra. <laughs> Kleszcz. <laughs> Dobra. Tu są już te misje i właśnie teraz jeszcze w ogóle mogę to zrobić nawet na odcinku. Jak będę wbijał poziom królewski właśnie u Peacekeepera, bo zrobiłem u niego aż dwie misje naraz. To jest właśnie ta. Czyli właśnie mamy już zrobione i jak widzicie dosłownie brakuje mi jednej setnej. A to właśnie tutaj jest. Wspaniale. Wspaniale właśnie to się zdarzyło. Spatur 2. O, WD-40. O, dobra. O, tutaj mogę w ogóle coś po hand cleaner. O, proszę bardzo. A właśnie, dobrze, bo to faktycznie hose. O właśnie, teraz dosłownie teraz przyniosłem hose i bleach, dwa bleache. No i proszę bardzo. I mam dosłownie tylko jednego hose mu zwrócić, żeby dostać to fajnie, fajnie. Cieszy mnie to bardzo. Tutaj w ogóle mogę sobie od razu tutaj zrobić get SR25. Niech będzie Bitcoin. O, też będzie do sprzedaży. USD-ki sobie tutaj lecą i tak samo USD-ki sobie tutaj lecą. Dobrze, bardzo mnie to cieszy. O, no i te, <laughs> no i kozak. Też głównym tak naprawdę moim chyba zamysłem, żeby to przede wszystkim sobie gdzieś tam mieć u niego właśnie ten najwyższy poziom, można powiedzieć, lojalki jest najzwyczajniej w świecie spowodowany chęcią zbudowania tej farmy, jakby w sensie farmy tego panelu słonecznego. Zresztą co wam zaraz pokażę. Mam w sumie, jak widzicie, 57 tysięcy, więc jeszcze tylko troszkę i już będę mógł mieć na spokojnie coś takiego. O, co to jest w ogóle? O, okej. To są już takie, widzę, faktycznie rogue'owe rzeczy w ogóle. O, to jest MK17LB, whatever it means. O, G36. O, proszę bardzo, ty. Ale by polatał z takim G36. Ja cię, ja cię. Fajne, dobra. O, inteligency za co? Okej, to nie są też jakieś turbo drogie rzeczy. Okej. No i całkiem sporo. Co to jest za plecak? 3V Gear Paratus. Jo, się tu jakieś bardzo drogie rzeczy. Dobrze, ale bardzo fajnie. Bardzo mnie to cieszy. Zresztą mogę wam nawet właśnie pokazać jeszcze tutaj, że niewiele mi tak naprawdę brakuje właśnie do zrobienia właśnie tej, jakby no właśnie tutaj tego solar power, solar, ponieważ mam tutaj te 75 tysięcy AS już mam. Tego Broken LCD, no, ciężko, no ale to będzie najdroższe tak naprawdę coś, bo to jest za 50 tysięcy, czyli pół miliona pewnie za to będzie, za to pewnie z milion, czyli 1,5 miliona, tak czy kwak będę musiał gdzieś tam powydawać. Więc no tak to będzie wyglądać. Ale najważniejsze jest to, jakby, że mam już tutaj tych euro już tak całkiem sporo, więc bardzo mnie to cieszy. No i chyba tak. Czemu jest locked w ogóle? Dobra, tu się wszystko robi. Dobrze. Także dziękuję, moi drodzy, bardzo serdecznie za ten dzisiejszy odcinek. Było jak zawsze super. W ogóle jak to strzela? W sensie jakie to ma... O, że to jest troszkę... Okej. Okej. No dobrze, no rozumiem. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie. Do zobaczenia. Trzymajcie się. No i pa, pa.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.